Cześć, witam Was w tym krótkim nagraniu. Chciałem Wam dzisiaj kilka słów powiedzieć o tym, jak dochodzi do tego, że zaczyna się wytwarzać spastyka stopy, spastyka kończyny dolnej. Po udarze na początku nie ma w ogóle, zwykle nie ma funkcji kończyny dolnej. Pacjent nie potrafi odpowiednio zarządzać grupami mięśniowymi, ale pierwsze co zaczyna wracać, pierwsze co powraca do swojej funkcji, to są zginacze i przywodziciele stawu biodrowego. Czyli na początku mniej więcej tak do 30 dni po udarze już na pewno powinny się te zginacze i przywodziciele stawu biodrowego aktywować. One wracają jako pierwsze spośród pozostałych grup mięśniowych kończyny dolnej. Zaraz po aktywacji właśnie tych zginaczy kończyny dolnej rozpoczyna się aktywacja zginaczy, najpierw zginacze stawu biodrowego, przepraszam, a później zginacze stawu kolanowego. Zaraz po tych zginaczach biodra włączają się nam mięśnie, które zginają nam kolano. I to też tak zachodzi mniej więcej do 30 dnia po udarze już powinno być widać, że pacjent jakieś tam zdolności w tym kierunku już ma, żeby kolano zgiąć. Później, zaraz po włączeniu się tych zginaczy biodra i kolana, niestety włącza nam się spastyka. Zaczyna nam narastać tutaj spastyczność tej kończyny dolnej, co objawia się tym, że pacjent stopę układa w zgięciu podeszwowym i supinacji, czyli to jest to typowe takie ustawienie spastyczne stopy, kiedy pacjent nie ma możliwości niestety często tej stopy do góry podciągnąć i wytwarza się właśnie taki mechanizm Putiego, czyli to nawykowe takie spastyczne ustawienie stopy. <clears throat> Trzeba o tym pamiętać, że niestety ten mechanizm Putiego, gdy nie przeciwdziałamy mu, niestety utrwala się i powodujemy tym samym to, że pacjent zacznie w ten sposób układać stopę właśnie w tym zgięciu podeszwowym, bo niestety stopa nie wraca tak szybko, aktywność mięśni stopy nie wraca tak szybko jak biodra czy kolana. Aktywność mięśni stopy pojawia się dopiero, na przykład może się pojawić dopiero po około 3 miesiącach od udaru. <clears throat> I wtedy dopiero mogą aktywować się zginacze grzbietowe stopy, czyli te mięśnie, które stopę unoszą do góry, podciągają stopę, podciągają palce do góry. I gdy utrwalimy już wcześniej mechanizm Putiego, bo nie będziemy mu zapobiegać poprzez zastosowanie odpowiednich ortez czy podciągów na stopę, które będą tą stopę unosiły do góry. I gdy tego nie będzie, to organizm, układ nerwowy nie będzie otrzymywał takiej stymulacji, impulsacji, żeby tą stopę do góry ciągnąć, jak podciąg nie będzie zastosowany. No i jak te mięśnie zginaczy grzbietowych stopy zaczną się aktywować, to już będzie za późno, dlatego że będzie utrwalony mechanizm Putiego, w którym stopa jest opadnięta, spastyczna w dół i będzie to diametralnie zmieniać chód pacjenta, będzie utrudniać jego poruszanie się. Także pamiętajmy o tych ortezach, podciągach od razu na samym początku <clears throat> po udarze, tak naprawdę, kiedy pacjent stawia pierwsze kroki, żeby mechanizm Putiego się nie utrwalił, wtedy możemy stymulować tą stopę do podciągania do góry i wtedy będziemy aktywować zginacze grzbietowe stopy, co będzie nam ułatwiało później prowadzenie tego pacjenta i dalszy przebieg terapii. Tyle w tym nagraniu. Dzięki za obejrzenie do końca. Trzymajcie się, do następnego. Hej!